Drodzy Państwo, znajdujemy się w miejscu, gdzie zostały wysiane udostępnione przez Syngenta nasiona w ramach akcji Operation Pollinator. Widzimy tutaj facelię, ogórecznika, gryka, koniczyna. W tym roku jeszcze doszła kolendra. Kwitną w różnym momencie i każdy z tych gatunków jest bardzo atrakcyjny dla zapylaczy. Widzicie Państwo pracującego intensywnie trzmiela. Pojawiają się tutaj pszczoły, zarówno te pochodzące z pasiek, jak i dzikie gatunki. I zalecamy wysiew tych mieszanek w miejscach, gdzie i tak zazwyczaj nie zbieracie dużych plonów, gdzieś przy lasach, w takich miejscach, które mogą służyć na przykład zazielenieniu. Czy wiecie Państwo, że w ciągu ostatnich sześciu lat Syngenta przekazała rolnikom i pszczelarzom ponad trzydzieści sześć i pół tony nasion roślin miododajnych w ramach akcji Operation Pollinator? Dzięki temu powstało niemal trzy tysiące hektarów kwitnących pól. Co daje tworzenie takich kwietnych pasów w Państwa gospodarstwach? Nie tylko stanowią one raj dla zapylaczy, ale przede wszystkim poprawiają wydajność upraw dzięki lepszemu zapylaniu. Chronią też glebę przed erozją i są dobrym sposobem na wykorzystanie nieużytków. Jest też możliwość wliczenia takich łąk w zazielenienie.